Czas na zabawę. No nareszcie. Proszę pana. Tak? Bo Bobek się śmieje z Marka. Bobek, nie śmiej się więcej. No okej. Dobra, to dzieci się bawcie. Ja idę. No i jak tam Marek? No nie wiem, dobrze. Ale nienawidzę tego, jak się Bobek ze mnie śmieje. No ja też nienawidzę, jak się z ciebie Bobek śmieje. Trzeba mu dać karę. Prawda! Bobek, co, jesteś ode mnie miejscu, nie możesz ze mną y, zagrać. To masz. Ha, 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 masz za swoje. Ha, ha, ha. Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Marek, potraktowałem go dobrze. No i fajnie. Tak powinno się go traktować. Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. No, czyli fajnie się żyje, no mam mało pechów, a mam więcej szczęścia. No to fajnie, ja mam w ogóle zero szczęścia w życiu. No, mam fajnie, luz blues, no prawda. Eee, zapomniałem, co ci mam powiedzieć, ale... <laughs> No i co jest w tym śmiesznego niby? Nic. Czy ja usłyszałem przekleństwo? Ej, nie. No dobrze, co ty, Bobek, robisz? Nie wiem. Schodzę już z tego urządzonka. Albo nie, ja ci pomogę. Ja ci pomogę. Pu. Ej, no nie bij mnie! Masz za swoje, masz za swoje, masz za swoje, bo śmieję się z mojego kolegi Marka, bo on jest gruby. <laughs> Ej, wcale nie jestem gruby. Mm, jesteś, <laughs> hahaha. Nieprawda, mam cię jeszcze raz walnąć? No, tylko spróbuj. Mm. Ej, mam cię jeszcze raz? Nie? Od razu ma lepiej. <laughs> Hehe.